Buzi, tak? Owal buzi.
Głowę.
Głowę.
Coś z tobą.
No, ale tata będzie patrzył. Cały czas tu z tobą siedzi.
O.
Krągłe.
L.
Tak, ślicznie. Dalej? Oczka. Teraz oczka.
O, takie wielkie. To tobie wielkie oczy.
Wielkie oczy tata ma. No to super. No. Co dalej?
Teraz
Oczka i co dalej się rysuje?
co?
No pokaż tacie, bo tata nie wie.
Polskie takie króciutkie,
Aha. A tata ma krótkie czy długie włoski?
krótkie.
A Oliwka ma długie czy krótkie?
Krótkie nie ma.
No Oliwka nie ma krótkie, ma długie. No chyba wystarczy już tych włosków.
No to
Mu ucho się kończy i włosów więcej nie ma.
Oho.
nie kończy się.
No zobacz, jak ta, gdzie, dokąd ma? Do uszów ma włosy, a dalej już nie ma.
Dotąd tata ma.
Dosyć
Co jeszcze narysujemy?
krótkie.
Oczka, tak. I...
Nosek i buza. I tak.
Super!
A uszka?
Uszka jeszcze narysuję.
Tak. He. O, miło.
Nie zmieści się, tak? Bo się skończyła tablica do rysowania. Czekaj, czekaj, nie masz, nie masz! O, mama chciała zbliżenie zrobić.
O.
To jeszcze raz.
Nie. Tak. Tu, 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 tu.
Oj, chyba za duży.
Tu, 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 tu.
Ja cię.
Tu, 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 ta, tu. Oko wielkie, oko wielkie, nos, buza, oko.
Super.
I włoski. Skoczyło się.
O, ucho jedno i z drugiej strony ucho drugie, tak?
Cyk.
Ale piękny tata.
Jeszcze kilka włosków. W takim tacie mama się zakochała.
Nawet, nawet w realu nie jest piękniejszy.
Tak, takie włoski ma.
Oliwciu!
Oliwka.
Oliwia, kochanie, pomachaj mamie do kamerki. I puść buziaczka, bo to wyślemy do Polski babciom i dziadkom. Dobra? Co jeszcze powiesz babci i dziadkowi?
Super. Co powiesz babci i dziadkowi?
Dobranoc.
<laughs>
Nie dobranoc.
Tylko?
O, co mam?
Nic nie powiesz? Powiedz coś.
Będę babcia ja sobie.